To dzisiaj nadszedł w końcu kopania czas. W rękę biorę kilo steak. Poczuję żywioł koblu moc, zamyślę się, zapadnie noc, bo to dzisiaj nadszedł w końcu kopania czas.
Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Arnold pięćset jeden i pozwólcie mi tylko, że ja wybiorę sobie klasę szybko, bo właśnie zaczynam grę na serwerze y, Zombie Horde. Link będzie podany oczywiście w opisie. No i zaczynamy. Na początek, y, zanim będę cokolwiek mówił, muszę zabić sobie tutaj ładnie kilka zombiaczków, gdyż y, z nich wypadają właśnie Golden Nuggetsy. Jest to waluta y, na tym serwerze, za którą później możemy sobie kupywać w sklepie różne lepsze przedmioty, które ułatwią nam przetrwanie, właściwie umożliwią, bo bez tych przedmiotów nie macie szans na przetrwanie, yy, na przetrwanie na tym serwerze. A więc tak, yy, o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o to, aby przetrwać jak najwięcej fal. Yy, myślę, że tak, yy, jak będziecie grali, to naprawdę bardzo ciężko będzie wam przetrwać dłużej niż czterdzieści fal, bo to jest naprawdę bardzo potem wiele zombiaczków tutaj, ale okej. O, mamy jajko żelaznego golema. Z tego jajka możemy zespawnować naszego golema, który będzie nam pomagał w walce z zombiakami. Ogólnie mam taką taktykę, że jak walczę z zombiakiem pojedynczym yy, lub grupą zombiaków od dwóch do trzech, to nie walę w nich cały czas z mieczem, tylko jeden cios mieczem, one od, odchodzą, że tak powiem, wtedy cios łukiem i szybko dalej mieczem. Myślę, że to jest dobra taktyka. Przydaje się często, ale okej. Ja zobaczę w skrzynce jedzenie. Tak, tutaj są poukrywane skrzynki na całej mapie, w których mamy jedzenie lub golden nuggetsy. Jedzenie umożliwia nam oczywiście przetrwanie, bo bez paska głodu nie odnawia nam się życie, a gdy pasek głodu jest po prostu niezapełniony całkowicie, to, a czy w sensie, gdy nie ma żadnego tego mięska tutaj, to wtedy tracimy życie. Tutaj jest odmiana odmiana zwykłej skrzynki Ender Chest, z której wypadają przedmioty dostępne w sklepie oraz yy, różnego typu zbroje. Zobaczę sobie jeszcze, co my tutaj mamy. O, proszę bardzo, dostaliśmy Mołotow Cocktail. Czasami, aczkolwiek bardzo rzadko, w skrzynkach dostępnych ogólnie na całej mapie są właśnie itemy ze sklepu premium. O, i tutaj jest taki bug, proszę zobaczyć, że te zombiaczki, o kurde, nie ten, ale te, ten, który był, ten, który jest uwięziony tutaj po lewej stronie, on po prostu nie może się ruszać. Nie wiem, to jest jakiś bug. O, teraz już może, bo wyszedł, ale przez chwilę po prostu się nie mógł ruszyć. O kurde, ja mam tak mało życia. Nawet nie, zau- nie zauważyłem. O kurde, uciekam stąd. Uff.
Niewiele zabrakło. Mam już piętnaście golden nuggetsów. Mm, niedługo będzie dwadzieścia, a za dwadzieścia golden nuggetsów możemy kupić swój pierwszy żelazny miecz. To jest pierwsza rzecz, którą powinniście kupić chyba w sklepie. Y, tak, nie powiedziałem jeszcze o jednej ważnej rzeczy na tym serwerze. Y, są tutaj oczywiście levele. Lewe-, y, od levelu zależy, jaką klasę będziecie mieli dostępną do wyboru. Ja mam w tej chwili level chyba sześćdziesiąty albo pięćdziesiąty dziewiąty. Level sprawdzamy komendą level. Y, ja mam sześćdziesiąty pierwszy. O, no to ładnie. Dzisiaj już też grałem wcześniej, a więc mam sześćdziesiąty pierwszy level. O kurde, mały zębiaczek zabił tego koleżkę. Właśnie te małe zębiaczki są najgorsze. Y, tak, y, tak jak mówiłem, levele odblokowują nam klasy. Mm, po prostu im dłużej gramy, im więcej rund mamy rozegranych, to tym większy mamy level. Ym, ja mam w tej chwili sześćdziesiąty pierwszy level i mam klasę weteran, która daje mi na start, y, poza zwykłym, z-, poza zwykłym uzbrojeniem dla klasy domyślnej, tą klasę mają wszyscy, którzy nawet mają pierwszy level, to daje mi ona jeszcze dwa granaty, to są takie, mm, one mają ikonę perły, możecie sobie zobaczyć. Yy, tak, i dają mi łuk oraz dwa, chyba trzydzieści strzał albo dwadzieścia pięć, nie pamiętam dokładnie. Potem y, następne klasy będą dawały coraz lepsze itemy, coraz lepsze i tak dalej. Dlatego warto naprawdę sobie trochę poekspić. O, przepraszam znowu za te wstrętne spadki F P S-ów. Poczekajcie momencik. Sekundkę. E, tutaj zamknę. Ok, możemy grać dalej. Musiałem wyłączyć jeden program. Raczej przeglądarkę tak dokładnie. Ok, mam osiemnaście golden nuggetsów, jeszcze trzy i będziemy, będziemy mogli iść. A, nie trafiły do mnie. Szkoda. Ale okej, jeszcze muszę wspomnieć właśnie, że te skrzynie od-, odnawiają się, o ile dobrze wiem, chyba o trz-, co trzy albo cztery minuty. Dlatego warto co chwilę tutaj przychodzić. Tak samo jest chyba z Ender Chestem. Co my tutaj mamy? Mamy Splash Health Potion. Y, to sobie tutaj odłożę oraz Mołotow Cocktail. Mołotow Cocktail, y, działa w ten sposób, że jeśli go dzi-, rzucimy go w zorganizowaną grupę zombiaków, to one wszystkie się podpalają. A teraz właśnie przed chwilą widzieliście, jak jakiś koleżko użył, y, granata. Granat po prostu zmniejsza, y, ilość H P grupy zombiaków po rzuceniu go w nie. No, dziwnie trochę mówię, sorki. Okej. Zombiaczku, tobie już dziękujemy. Dziękujemy już ci, zombiaczku.
Ale ja mam dwadzieścia cztery golden nuggetsy i idę sobie kupić miecz żelazny. Okej, Iron Sword. To damy sobie tu, to tu. Nasz arsenał. I może jeszcze zjemy sobie rybkę. Dlaczego nie? O, zombiak. Dziękujemy za pomoc, panie kolesiu. Oj. Mm. Coś ciekawego tutaj? Chyba nie. Chyba jedna rybka była. O, o. Yy, dobra, mały zombiak idzie. Raz i dwa. Idealnie go załatwiłem. Jak walczycie z tymi małymi zombiakami, to polecam właśnie walić pod siebie w grunt i wtedy, gdy one się zbliżają, to właśnie wpadają w taką, można powiedzieć, pułapkę. I to jest chyba jeden z najlepszych sposobów na walkę z nimi, gdyż naprawdę bardzo ciężko się z nimi walczy. Mają taki sam damage, o ile dobrze wiem, co te większe zombiaczki, jednakże mają mniej życia, chyba o pół życia, o pięćdziesiąt procent. Kurczę, ja tutaj tak walczę z tymi zombiaczkami, o kurde! A, spadaj, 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 spadaj. Już coraz więcej jest tych zombiaków, nie wiem, która to jest fala. O kurde, gdzie, gdzie jest reszta ludzi? Dobra, strzelamy. Może w jakiś sposób je odepchniemy, chociaż... O kurde, czekajcie. Ktoś nas tutaj otacza. Dobra, ten się pali. Nie będę używał granata. O kurde, co się dzieje? Co się dzieje? Żyje jeszcze? Dobra, żyje. Ktoś nas tutaj goni. Będę się trzymał blisko tego kolesia, bo to jest chyba jedyny sposób w tym momencie na przeżycie, albo i nie. Kurde, czemu tak mało ludzi zostało? O, co tutaj się dzieje? Nie trafiłem jeszcze strzałem. Dwa razy nie trafiłem strzałem. Kurde. Mam tylko trzynaście golden nuggetsów. O, w dupę! Jezu, zabił go. Pół serca. Lol, co tu się dzieje? Co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Nie do mnie! Nie do mnie! Nie, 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 nie. Przeżyłem to. Nie wiem jakim cudem, ale to przeżyłem. O kurde, pół serca. Dobra, ja teraz jestem archerem. Będziemy im pomagać. A, wchodzą tutaj zombiaczki. Ale mam mało H P. Okej, już trochę więcej. Dobra, wszyscy tutaj zostają. Fala dwudziesta siódma, nie jest tak źle. Ale zombiaków jest już naprawdę bardzo dużo. A, spróbuję teraz z miecza. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Okej. Dobra, daliśmy radę. Brawo wszyscy. Oż ty w mordę.
Wystrzeliłem wszystkie granaty. Poświęciłem. O, co tu się dzieje? A, zginąłem. Niestety, ale zginąłem na dwudziestej chyba dziewiątej fali. No to nie jest aż taki dobry wynik, ale było bardzo... Zostało dosyć mało osób jak na y, tego typu arenę. <clears throat> Tak, i właśnie jeszcze zapomniałem powiedzieć, że na tej arenie bardzo ważna jest y, współpraca z innymi graczami, bo po prostu działając sami nie macie szans, zombie was toczą i bezlitośnie zamordują, że tak powiem. <clears throat> Ale okej, sorki za moje chrząkanie. Ja na dzisiaj to chyba już będzie koniec. Niedługo pojawią się kolejne filmy. Ja wam bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, które pojawiły się ostatnio na moim kanale oraz yy, łapki w górę pod ostatnim filmem. Naprawdę wiele to dla mnie znaczy. Jeszcze wam, jeszcze raz wam bardzo dziękuję. Wybaczcie, że dzisiaj taki krótki materiał, ale to było raczej zamiast takiego typowego gameplaya, było to mm, raczej oprowadzenie po serwerze, pokazanie, o co tutaj chodzi, gdyż mam zamiar w przyszłości nagrywać dosyć często materiały z tego serwera. Myślę, że także z innymi osobami. Wszystko zobaczymy. <clears throat> Ja mówię trochę dziwnym głosem, wybaczcie. <clears throat> Ale okej, na dzisiaj ja już się z wami żegnam. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jesteście naprawdę super. <clears throat> Narka i cześć. Sorki za to moje chrząkanie jeszcze raz, naprawdę bardzo.